Ultracienkie nasączony mikrowłókno to są mikroskopijne wielkości nitki, które są produkowane na podstawie opatentowanej technologii w Japonii. Patent ten chroni technologię na całym świecie. Mikrowłókno jest cieńsze 20 razy od nici jedwabiu i 100 razy od włosa ludzkiego. Jeden gram tego mikrowłókna można rozciągnąć na długość 45 km. Technologia produkcji jest bardzo skomplikowana i niemożliwa do tkania na zwykłej maszynie. Nić tego mikrowłókna dzieli się na sektory wzdłuż promienia. Można to zobaczyć pod mikroskopem. Rozdzielone mikrowłókna są nasycone poliamidem, łączając w to poszczególne części, które pomiędzy nimi napełniają się i znowu tworzy się nić poliamidowa i poliestrowa, naładowana ładunkami poliestrowymi, które nie sklejają się i nie przyciągają się wzajemnie.